Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem prawym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański.
Ten rok duszpasterski jest bardzo obfity w wydarzenia, ale wydarzenie to przede wszystkim fakt wejścia Syna Bożego w nasz ludzki świat dla naszego zbawienia. A stało się to za przyczyną, łaską i mocą Ducha Świętego pod sercem Maryi. Ale szczególną rolę Bóg wyznaczył w swojej opatrzności również Józefowi. Dlatego w tej pierwszej stacji Kościoła na ziemi częstochowskiej gromadzimy się na Świętej Wieczerzy, aby odkryć na nowo tajemnicę Świętej Rodziny i tych głównych postaci Jezusa, Maryję i Józefa i zaprosić ich w naszą codzienność, tak jak uczy nas to Ojciec Święty Franciszek w swoim liście apostolskim.
Trzeba odróżnić własne, bym powiedział, uwarunkowania i własne talenty, bo święty Józef otrzymał własne y, łaski od Boga i się spisał tutaj bardzo dobrze, a każdy z nas będzie również odpowiadał na miarę własnej łaski i dlatego chciejmy go przyzywać jako patrona, jako opiekuna i rodzin, i y, jako taki wzór męskości i odwagi, ale trzeba to bardzo przełożyć na swoje własne podwórko i na swoje własne możliwości.
Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej Najświętszej Oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną Dziewicą Bogorodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy, wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej Rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło Jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogiej zasadzek i od wszelkiej przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen.